Dobra. Siemaneczko. Ale słychać mnie? Mam nadzieję, że teraz mikrofon mi zadziała. Dobra, jest mikrofon. Nagrywa się.
Przed chwilą, przed chwilą nam
Jest mikrofon włączony. Przed chwilą nagraliśmy wam film dla was. Pierwszy. Ale no nie udało się i mikrofonu nie nagraliśmy.
nie widzieli, nie widzieliśmy, nie widzieliśmy, że mikrofonu, że mikrofon jest wyłączony.
Mikrofon jest wyłączony. Więc tak, to jest mój pierwszy film na tym kanale. Bardzo bym dziękował za suby, lajki. Jestem z moim kolegą i dzisiaj zrobimy taki film, że co, co killa zamieniamy się.
No.
Że ja zrobię killa, to później on zrobi.
Zamieniamy się z przeciwnikiem. A.
To później on gra, a jak on zrobi killa, to ja gram i tak w kółko.
I naszym celem jest zrobienie pięciu kill. Ja on, on, ja pięć i on pięć. Jakby, no.
Jest Adameczek sześć zero trzy. O, mamusi. W ogóle mam takie pytanie, mam jestem ciekawy, jaka jest wasza ulubiona broń? Proszę, napiszcie w komentarzach, jak będziecie chcieli. Spoko, ja ogarnę. No jeszcze będę musiał się nauczyć przesyłać jakoś um, filmy na tablet. Mam kanał na tablecie, a nagrywam na komputerze.
Przed chwilą mieliście nawet fajne zrobienie.
No, czwarte miejsce było. E, no, jesteśmy głupi i mikrofonu nam nie nagrało.
No. Więc.
I gramy tak właśnie zero budowania.
No.
Czekaj, jaką lotnię nam dał? Wow, fajną lotnię nam dał.
No, nawet ładna. Piszcie w komentarzach, czy dla was jest ładna. Jakby co, to, be, to będzie złożone z dwóch gierek.
Tak, raczej będą dwie gry. Chyba że w pierwszym nasi, w pierwszej nam się uda wygrać.
No. Bo liczymy na wina.
No.
Ale spokojnie, Kacper.
W ogóle ja grałem taką rozgrzewkową gierkę przed filmem.
No i znowu Legia spadł z zwykłej skrzynki.
To zdobyłem ze zwykłej skrzynki legendarnego
Dawaj tego typa! Dawaj na typa! Nie płonie, jest.
Mm.
On ma white'a, dawaj.
On jest mój.
Daj kilofuj go, kilofuj go.
Aha.
O.
Otworzę szybko. I dawaj ty.
O, kierowca też pasuje do tamtego.
Lotnia, nie wiem. Co to jest za borowik? Siema, borowiku.
Oj, będzie chyba tam będzie grał.
Tak.
Takiego wolnego karabinu teraz. Teraz weź U S P K. On ma pompę. Odsuwaj się.
Nie wiedziałem, że on ma pompę, dobrze.
Odkładaj pada. Ej, no to no odkładaj pada. Dobra, przecież.
Dobra, dobra, przyznajmy się, ja gram na padzie, on gra na...
No Jezu, kur...
Skilofowałem typa, jakbyście widzieli.
O, mityk! Pierwszy raz tego mityka trafiam.
Ja też, to jest młot Hulka.
Ej!
Ja tak...
Muthalka. Kur... To jest z, z tego, z rozdziału czwartego, kurwa.
Ja to nazywam młot Hulka, bo Hulk jest silny. Ja raz, ja raz zabiłem typa z młotem. Patrz, jakie gówno tutaj jest. Dawaj młota, dawaj młota, dawaj, bierz to i młota. Super.
To jest takie dobre, jak chodzi o rotację.
To najlepszy do... Ja tego nie umiem używać. Nagle spam, później rybka.
Ale cicho.
No. Dawaj nabicie cię. Bo ja już chcę grać z młotem. I ale...
Weź tu zdjęcie na moim telefonie. Ja chcę zabić tego. No? <laughs> Chłopie.
Niech to. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze, że Kacper, nie mamy tego.
Czemu ty na tym grasz?
To.
Chłop zapomniał.
Tak. Aha.
No, to jest takie bug. Też tak mam. Czasem. No to też kurwa. Dawaj ty krzaka.
To jest.
Ryba.
To?
Głowa rybki. Nie, że jest tą głupi.
Z...
Bo w niektórych miejscach na tej mapie są głowy rybki, co nie?
Chcę ją zniszczyć.
Dawaj na niego, bo mogę się na niego wybić. Wybij się. Nie, po prostu go wybij.
Ej, zabrałeś mi kilo, ziomek.
Dobra, Adam, uciekaj.
O, ten.
Ty jest dead. Pi, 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 w losie. Proszę tutaj. Nie mogę szczęśliwy.
Nie. Oj, nie mogę.
Oj, oj, oj.
Apteczka! Dziękuję wam. Ale bym się teraz zabudował. Każdy może mnie teraz zabić i mieć tutaj młot. Ale ten młot jest pożyteczny, inaczej bym zginął. Ja tylko chciałem zabić typa. Żeby miał lepszy ode mnie grać. O, dobra, take to. Wziąć?
No. Tak, no. O, ktoś na lotni.
Gdzie?
Ale chłopie, ty chciałeś nagrywać teraz ten film z tym, z zamianą lutu, bo zabiciu przeciwnika. Oj, oj, oj.
Oj, by było ciężko.
Oj, by był przypał. Dawaj do niego, wybij się.
Wywali. Ale wybicie, stary! Stary, ja już chciałem potem...
Czy on się robi? On się czasem robi niebieski? No, on jest fioletowy. To o co chodzi?
Kacper, to już wszystkie. Użycie nawet. Oni tutaj mnie prawie nie zabili? Nie, nie pokazuję im się z tym młotem. Nie z tym młotem! Dobra, wiem. Wiesz, że teraz każdy będzie chciał cię zabić? Nawet koronkarze? Ucieka. Nie gadaj. Ucieka, bo ma koronkę. Dawaj. Na koronkarza? Nie ma tu go. Ja bym poleciał na tamtego typa. A ja teraz nie gram. Łowa! Dawaj.
Nie, nie, nie!
Nie! Idę od razu na tego typa.
Wymiatacz mietek. Wymiatacz mietek.
Nie, daleko!
Dobra, młot nie jest potrzebny. Oj, mój kolega się też gram, ja mu odpiszę na telefonie.
O, nie, nie.
Dobra, możemy dodać
Jakbyś był taki był psaka, to byś...
Nie! Nie wiem dlaczego, ale żyjemy.
Bo przyszła mi wiadomość ze wczoraj. <laughs> Teraz. Rozumiesz? Coś, co wysłał mi wczoraj, przyszło mi dopiero teraz.
Ja uciekam od tego. Wiem, że on ma mało, ja mam, ja mam więcej. Nie no! Jak ty mnie wziąłeś? Zniszczył troszeczkę i do mnie idzie. Jezu, mamy taki słaby. Takie...
Jezu, ale było dobrze, było dobrze. Jest, ja mam ile? Dwa? Trzy mam. Bo ja zaczynałem. Mam trzy, ty masz dwa. Minisy tam masz.
Był typ.
Czemu ty minisów nie bierzesz?
Tu jest typ.
Czemu ty minisów nie bierzesz?
Tu jest typ.
Czemu ty minisów nie bierzesz?
Tu jest typ. Był.
Jezu.
Czemu ty mi nic nie wierzysz? Tu jest typ. Mam jednego, okej.
Tu jest. Nie był, tylko tu jest. Ale Sejna. Patrz, jakiego mam Sejna, Adam. Adam.
Tu był typ. Na górze.
Adam. Patrz, jaki Sejn. U, u, bratku. Mam takiego Sejna.
Jak to, jak ten nubek mówi?
Srebrnego. Patrz.
No.
Ej, jest top dziewięć!
O, dobra, dobra.
Dobra, zginąłem, zginąłem. Mogę ja?
Dawaj.
Zrobimy tak. Nie teraz tylko. Jest, już nie będzie szalki. Za pół minuty, więc lepiej, żebyśmy uciekli gdzieś.
To siedem. Na drzewo dawaj. Sześć, dwa. O. Nagle. No, dawaj z, ze spamerki. Nie, no nie widać. No tak, to nie widać. Może ten typ cię nie widział, ale no, ciebie było widać. Ja bym... O, drugiej strony. Nie, no. Kurde. A tam miał być snajper. Masz tutaj jak przebiega.
Pij, pij. Pije, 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 pije.
Hej, ale to była ucieczka epicka.
No, zostań, zostań.
Ej, ja go zabiłem i dalej jest top siedem. Po restartach go już zabiłem.
Nie, to przycisk, co ty?
Teraz, ale przed chwilą był top siedem.
Chyba nie zrobimy naszego tego
Czego?
e, challenge'u, bo jest to sześć. A my musimy zrobić jeszcze trzy kilo. cztery kilo. Ej, gdzie on? Ej, ja go zabiłem.
Ajajaj, dobra. Zagramy jeszcze jedną rundę specjalnie dla was.
Jedzie. Pas?
Nie, tuszę legendarny. I chłop ma legendarnego mamuta jeszcze. I go wywalił.
Jezu, mamut jest o wiele lepszy.
Ale miał sztuczne i jeszcze... Nie ta sztuczna wywalił. Tylko miał jeszcze coś i za... Zamiast czegoś tam wywalił mamuta. Przez chain? Ty teraz, ty teraz będziesz to. Bo ja skończyłem, dawaj.
No.
To graj.
To
Po co się miejscami zamieniać? To jeszcze dłużej trwa. Okej.
Ale przecież jeszcze i tak nie gramy. Ej, a w ogóle ocencie, czy to jest fajne, to...
Co jest fajne?
Dobra. Fajny skin? Jeszcze raz.
To jest mój pierwszy taki zbiorę ze sklepu.
A ty mówisz, że ty kupiłeś trzy skiny ze sklepu.
No.
Ja kupiłem dwa. Bananka i Axolotla.
Jak to? Haksokić.
Fortnite leci.
Ja będę łowił ryby. <laughs> I nie będzie mógł grać. Bo będę ryby łowił.
Ryby to też są gracze, bo ty masz tego skina.
Nie. Ale takie ryby, że w grze będę łowił. Nie zabijał.
Zasilanie baterii.
O! Dobra, jak nam przerwie nagrywanie, to bardzo będziemy przepraszać. Nie wiemy, czy zaraz nawet nie możemy, czy teraz skończymy.
Nie mogę ładowarkę?
Nie wiem, czy dam radę dobić. Nie wiem.
Dawaj szybko. Dobrze, jesteś szybki.
Mam.
To jest. Udało się. Widzowie, zasubskrybujecie mnie, dobijamy pięćdziesiąt film. pięćdziesiąt subów. Patrzcie, jaka pompa. Ten, kto ją lubi, niech kliknie lajka. Nienawidzę jej. Wy ją lubicie? O, fajny broń. Masz, daj potki.
Dalej. Gdzie to jest ten?
Patrz, jaką pompę mi dropnęła.
Gdzie to jest przedłużacz?
Co?
Gdzie jest przedłużacz?
Po co ci przedłużasz?
Bo będę podłączył.
Przedłuża? O, z tłumikiem. Nie, to, to nie jest z tłumikiem, nie widziałem tego.
Ale i tak jest fajny.
Jak dropnie mi, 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 mityk, no to zostawiacie dwadzieścia lajków.
<laughs> Mikrofon.
Ale no to ci, ci, ale ja teraz to powiedziałem. Jak dropnie mimy.
Oj!
Oczywiście albo, albo Kacprowi, nie.
Ty dalej nikogo nie zrobiłeś? Mój brat chce wejść do pokoju. Później. Gdzie, gdzie? Jak słyszeliście, jak tam wchodzi, to przed chwilą nie zwracaliśmy uwagi na mój wszystko, to tylko mój brat. O ups. O.
A, mam dwa mityki, które, epiki, który, który, <laughs> który wziąłeś.
Dwa mityki.
Śmiesznie będzie, jak będę miał mityka i jeszcze będzie jeden.
Uuu, mam dwa mityki.
Ogarnij się. Kurde.
O, no to...
Mam dwa mityki.
No,
No nie. Nie powiedziałem tak, nie kłam. No nie no. Impuls wolę. Bardziej niż domek. Mała bombowa baza. Bombowa baza w wersji mini. Ale to już jest zlutowane. Już na reaktywacji nie ma aut.
wiesz co, ja, ja jak będę miał jakieś takie klipy małe, na przykład, że mi coś tam dropnęło, to będę wstawiał. Ja już będę nagrywał chyba każdą grę teraz. Ogólnie.
No nawet ze mną jak będziemy.
Na no.
Ja...
I wiecie co, będę raczej wstawiał, jak jakieś fajne itemy mi wpadną na solcy, jak się na tablecie uda.
Ja też tak kiedyś nagrywałem, ale straciłem moje konto stare. O, ale gówno.
Co nagrywasz? Co nagrywałeś?
No, z te, takie klipy z shortsami. Ale później to totalnie zapomniałem i...
Typek. Wiadomo, skąd to zagrasz?
Nie no, nie wiem, to jest tak. Siema, typu. No już będzie. To jest Borowik. O kurde.
Tak, no Borowik, ty od niego też... Jak? Ale zabiłeś go najpierw, co?
Tak.
Mam osiemdziesiąt trzy.
Welni normalnie lataje. Welni normalnie.
Nie, to ktoś inny siebie zabił.
Kurde, i straciliśmy taki ludzi. No, bo ktoś mi inny strzela. Ja jedę się napić.
Dobra, to jak kogoś zabiję, a ty nie wrzucisz, to i ja dalej gram. Okej?
No. Osy będą patrzyć. Cztery. Ja mam dwa. Jestem zero.
Okay? Dosłownie dednąłem.
Zrobił typa?
Nie, ale mam strzelbę bojową epicką.
To dlaczego ja tu widzę jednego kilo?
No nie. To ty, zabi ty zabiłeś.
Ja zrobiłem?
No, nie pamiętasz?
Nie.
Chłop ma Alzheimera.
A, tego. A słuchaj.
To jest taka choroba pamięciowa.
Wiem. Dlaczego mówisz, że ty masz hajs?
Alzheimera, no ty. Brat ma Alzheimera. Strzelba pompka. Ej.
Chcę. Jesteś dead, jesteś dead.
Ale fajny trap. Tak, czyli kończymy filmik, kończymy filmik.
Jesteś dead, jesteś dead. Nie kończymy filmu.
Nie mamy już restartu. Nie.
Nie kończymy filmu. Potem potem jeden, potem jeden brat nie chciał
Mogę ja? Nie, dobra, ty grasz.
Ja, ja, ja.
Ja szybko, ale musisz szybko.
Gdzie? Gdzie jest pan?
Dobra, jeszcze. No i dobra, musimy kończyć film.
No,
No dobra. Nada. Widzimy się w następnym filmie.
Do widzenia.